Dzień dobry Państwu, witamy bardzo serdecznie w siedzibie Giełdy Papierów Wartościowych. Witamy na sali notowań rynku NewConnect. Witam wszystkich zgromadzonych, witam wszystkich, którzy wspólnie z nami uczestniczą w debiucie kolejnego emitenta na rynku NewConnect dzięki przekazom internetowym. Szanowni Państwo, a bohaterem dzisiejszego dnia jest spółka Scanmed Multimedis S A i proszę, przywitajmy serdecznie przedstawicieli spółki w osobach pani Joanny Szyman, prezesa zarządu, pana Jerzego Krawca, wiceprezesa zarządu, pana Stanisława Helbicha, wiceprezesa zarządu, pana Artura Barana, członka zarządu oraz panie, panią Joannę Pydo, rzecznika prasowego spółki. Szanowni Państwo, spółek z sektora ochrony zdrowia przybywa nam coraz więcej, z czego bardzo się cieszymy, bo to rynek właśnie dedykowany między innymi takim innowacyjnym, nowatorsko podchodzącym do biznesu przedsiębiorstwom jak ta dzisiejsza. A nasz dzisiejszy emitent, debiutant, świadczy usługi opieki medycznej poprzez sieć prywatnych przychodni, placówek medycznych. Dlaczego rynek publiczny, dlaczego rynek NewConnect? Co dalej ze spółką na rynku kapitałowym? Z tym pytaniem zwracam się do przedstawiciela spółki, do pani prezes.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Witam reprezentanta zarządu giełdy, witam wszystkich gości, naszych akcjonariuszy, naszych inwestorów. Szanowni Państwo, dzisiejszy dzień dla spółki Scanmed Multimedis to jest otwarcie nowego rozdziału. Jest to też dzień, w którym wieńczymy jedenaście lat naszej działalności. Dla podmiotu, który działa na młodym przecież rynku prywatnej opieki medycznej, jedenaście lat to zacny wiek. Nasza spółka ten czas wykorzystała bardzo dobrze. Zgromadziliśmy cenną wiedzę i doświadczenie, które teraz będą sprzyjały naszemu dynamicznemu rozwojowi również w kierunku rynku kapitałowego. Dzisiejszy debiut to dla spółki początek nowej drogi. Dlatego pragnę podkreślić, iż jesteśmy świadomi ogromu pracy, jak również odpowiedzialności, jaka na nas na tym etapie spoczywa. Chciałabym bardzo serdecznie podziękować wszystkim pracownikom. Dziękuję Wam za Wasze zaangażowanie, za ogromną kreatywność, jak również pozytywną energię, jaką dajecie naszej spółce. Dziękuję naszemu autoryzowanemu doradcy i innym podmiotom, które wspierały spółkę w procesie upublicznienia. Dziękuję naszemu doradcy prawnemu, jak również agencji Martis Consulting. Szczególne podziękowania chciałabym skierować do naszych klientów i pacjentów, bowiem to właśnie Państwa zaufanie buduje sukces naszej spółki. Państwa satysfakcja jest dla nas największą motywacją do dalszego rozwoju, doskonalenia naszej oferty medycznej.
Dziękuję inwestorom za zaufanie, jakim obdarzyli spółkę, za docenienie naszego modelu biznesu i obiecuję, że dotrzymamy podjętych zobowiązań. Spółka zrealizuje cele, które zostały przed nią postawione. Wierzę, że dzisiejszy debiut umocni pozycję spółki, nada jej także właściwy prestiż i wydźwięk medialny, które będą wspierały budowanie wartości spółki. Jako podmiot publiczny będziemy podmiotem transparentnym, podmiotem dbającym o najwyższe standardy komunikacji z rynkiem. Będziemy dbać o relacje z naszymi akcjonariuszami. Wierzę, że spółka będzie cieszyła się dużym zainteresowaniem inwestorów. Mamy przed sobą bowiem bardzo dobrą perspektywę rozwoju. Perspektywę, która jest oparta na solidnym fundamencie. Nasz fundament to unikalny model biznesu, który wypracowała spółka. Model polegający na łączeniu specjalistycznej opieki zdrowotnej finansowanej ze środków komercyjnych z opieką podstawową, gdzie finansowanie pochodzi od płatnika publicznego. Ten ostatni segment naszej działalności dedykowany jest przede wszystkim środowiskom akademickim. Już jesienią tego roku pragniemy otworzyć kolejne nasze placówki na terenie Wrocławia i Poznania. W placówkach tych będzie dostępna również oferta usług specjalistycznych dla naszych klientów indywidualnych, jak również dla klientów korporacyjnych. Wśród klientów korporacyjnych dla naszych ważnych partnerów, jakimi są ubezpieczyciele. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Teraz trzymajmy kciuki za dobre notowania naszej spółki.
Zależy nam na tym, aby NewConnect, jak cała nasza giełda, była tym miejscem, które notuje spółki, które z kolei na tle swojej konkurencji wyróżniają się tą pewną innowacyjnością, udziałem kapitału intelektualnego, nowatorskim podejściem do biznesu i mamy nadzieję, że wy do takich spółek należycie. W przemówieniu pani prezes padły bardzo kluczowe dla rynku kapitałowego słowa, jak zaufanie, przejrzystość, transparentność. To są atrybuty, słowa, które są przypisane do funkcjonowania na rynku kapitałowym i mamy również nadzieję, że to wasze wejście na rynek NewConnect, na rynek publiczny, co za tym się wiąże również zwiększonym zaufaniem ze strony inwestorów, które także czerpie się jako pochodną tego, że giełda ogólnie cieszy się dużym zaufaniem społecznym. Dlatego życzymy wam, abyście spełniali te oczekiwania, które kładziecie przed rynkiem NewConnect i stawiacie przed swoimi, swoim rozwojem. I mamy nadzieję, że również ta polityka waszego rozwoju, przyszłe plany spowodują, że jeżeli takie będzie życzenie spółki, to również będziemy mogli przywitać was na rynku regulowanym. A teraz, by upamiętnić ten dzień uroczystości, chciałbym w imieniu Zarządu Giełdy Papierów Wartościowych wręczyć pani prezes, wręczyć państwu, zarządowi spółki statuetkę Vivenę oraz dyplom spółki notowanej na rynku NewConnect.
Szanowni Państwo, mam przyjemność kierować spółką Scanmed Multimedis od roku dwa tysiące dziewiątego. Ten czas to był czas bardzo intensywnego wysiłku organizacyjnego, jak również bardzo dynamicznego rozwoju naszej spółki. Tym większa jest moja satysfakcja, że mogę dzisiaj zaprezentować naszą spółkę szerokiemu gronu odbiorców. Historia spółki sięga roku dwa tysiące, dwutysięcznego, kiedy to na terenie Krakowa uruchomiliśmy pierwsze centrum medyczne. Kolejne lata to były lata, kiedy poszerzaliśmy ofertę medyczną, rozbudowywaliśmy infrastrukturę. W ofercie spółki pojawiła się między innymi nocna i świąteczna opieka medyczna, pojawiły się, pojawiła się opieka wyjazdowa, diagnostyka obrazowa, w kolejnym etapie zaś podstawowa opieka zdrowotna. Dwa ostatnie lata to był czas bardzo intensywnych zmian wewnątrz organizacji, również zmian w ramach grupy Scanmed, polegających na krystalizowaniu się kompetencji w ramach spółek działających w grupie. Spółka Scanmed Multimedis skoncentrowała kompetencje w zakresie ambulatoryjnej opieki medycznej. W tym roku nasz model biznesu zyskał duże zaufanie inwestorów. Pozyskaliśmy środki na rozwój naszego modelu biznesu na nowych rynkach i chcemy, aby koniec roku dwa tysiące jedenastego był momentem, w którym model biznesu spółki zostanie zaimplementowany na nowych rynkach, w szczególności na rynku w Warszawie, we Wrocławiu i w Poznaniu. Scanmed Multimedis na rynku świadczeniodawców medycznych wyróżnia się kilkoma zasadniczymi cechami. Przede wszystkim posiadamy unikalną sieć przychodni podstawowej opieki zdrowotnej, w której świadczymy usługi dedykowane przede wszystkim środowiskom akademickim. Jest to jeden z filarów naszej działalności. Drugim filarem naszej działalności jest specjalistyka, którą rozwijamy w systemie finansowania komercyjnego, w systemie odpłatności za każdą usługę. Komplementarność tych dwóch linii biznesu, to jest podstawowej opieki i specjalistycznej opieki zdrowotnej, składa się na kompleksowość oferty medyczną, medycznej. Jednocześnie naszym znakiem firmowym jest wysoka jakość i bezpieczeństwo świadczonych przez nas usług.
Nasz model biznesu jest modelem nowatorskim. Na tą nowatorskość składa się kilka elementów. Przede wszystkim portfel posiadany przez spółkę jest zrównoważony.